Adrian Zandberg, Partia Razem. Dzień dobry, panie Adrianie.
Dzień dobry.
E, czy pan jako przedstawiciel opozycji, jakby nie było, prawda?
No to dość oczywiste.
No tak. <laughs> E, myśli sobie o Frasyniuku, że skradł trochę opozycji show?
Nie. Dlaczego?
No bo stał się nagle jakimś takim samozwańczym liderem, facetem poturbowanym, łatwo go wpisać na sztandary. On ma w sobie tę lekkość mówienia i porywania tłumów trochę...
Której nie ma Ryszard Petru.
<laughs> Na przykład.
No to na pewno myślę, że... Znaczy jest to oczywiście tak, że środowisko KOD-u, czy szerzej rozumiejąc...
Obywateli R P.
Tak, ale myślę też, że w ogóle środowiska liberalne są troszeczkę osierocone w Polsce. Znaczy jest chyba tak, że... No powiedzmy sobie szczerze, Schetyna to jest konserwatysta. Ten facet tak naprawdę pod wieloma względami ściga się z Kaczyńskim do prawej ściany, jeżeli chodzi o sprawy obyczajowe, światopoglądowe.
Mhm.
I wielu liber...
Albo uchodźców na przykład.
Dokładnie. I wielu liberałów przez dłuższy czas wiązało nadzieję z Petru. No i chyba się rozczarowali. Myślę, że Frasyniuk to jest trochę odpowiedź na, na to zapotrzebowanie dla tej grupy.
Mhm. Ale generalnie patrząc na scenę polityczną, gdyby on się zdecydował, bo on się jakoś nie daje specjalnie namówić, ale gdyby właśnie tego typu ludzie się gdzieś pojawili, to myśli pan, że e, patrząc na to, co się udało obywatelom R P, jakby narysować taką na razie symboliczną, no bo policja musiała z nimi zrobić to, co zrobiła, ale jednak pokazać, że nie z nami te numery, że to jest jakiś moment przełomu?
E, natomiast ja myślę sobie, że to jest bardzo atrakcyjny obrazek, tak?
Mm.
To znaczy, to jest jasne, że PiS strzelił sobie mocno w stopę, e, dopuszczając do sytuacji, w której policja wynosi z jakiejś demonstracji Frasyniuka, który jako żywo z innych demonstracji był wynoszony parędziesiąt lat wcześniej.
Mm. Tak.
I dla tych, którzy to ordynowali, nie skończyło się to najlepiej.
Mhm.
E, natomiast no też trzeba powiedzieć uczciwie, to znaczy to, co działo się na krakowskim Przedmieściu, to jest obywatelskie nieposłuszeństwo. Obywatelskie nieposłuszeństwo wiąże się z jedną rzeczą, to znaczy ze świadomością, że przekracza się obowiązujące prawo i ze, z pogodzeniem się z tym, że poniesie się tego konsekwencje.
Mhm.
I jest to rodzaj protestu, tak? Ale protestu, który bierze to pod uwagę. Więc ja tutaj a, mam pewien sceptycyzm co do ludzi, którzy bardzo oburzają się tym, że, e, że do tego doszło, do czego doszło. Mamy złe prawo. To jest głupie prawo, to ograniczenie e, swobody zgromadzeń publicznych, to jest bardzo nierozsądny pomysł i, i pomysł na dłuższą metę groźny, bo to jest takie zaproszenie dla rządzących, żeby e, kiedy tylko to jest dla nich wygodne, to wolność zgromadzeń ograniczać coraz bardziej i bardziej.
Mhm.
Ale no, faktem jest, że to, co się tam działo, nie miało charakteru bezprawnego. E, więc no, tego trzeba być świadomym, kiedy, kiedy rozmawiamy o tej historii.
Mhm. Czy dzisiaj to, <clears throat> jak pan to ładnie nazwał, nieposłuszeństwo obywatelskie zaczyna tak kipieć, że tego się już nie da ugasić?
Wie pan, ja w, być może w mniejszym stopniu przeżywam perypetie Władysława Frasyniuka, bo ja widziałem przez ostatnie lata wiele razy ludzi, którzy Zdobywali się na obywatelskie nieposłuszeństwo, ale nie było to w świetle kamer i nie było, nie były to osoby publicznie rozpoznawalne.
Mhm.
Tak? Mam na myśli na przykład bohaterskich lokatorów w Warszawie, którzy blokowali eksmisję, eksmisję na bruk, którzy nie zgadzali się na to, żeby ich sąsiedzi, ich przyjaciele byli wyrzucani z mieszkań, które były zawłaszczane w wyniku, powiedzmy to otwarcie, złodziejskiej reprywatyzacji, która w Warszawie się przez lata dokonywała.
Mhm. Mhm. To i tak czułe słowo.
I to i tak czułe słowo. I cóż, no, widziałem ludzi, którzy ryzykowali dużo więcej niż Władysław Frasyniuk, bo nie stała za nim, nie stały za nimi media, nie stała za nimi a, tak naprawdę siła e, biografii, tak, i bycia osobą publiczną, osobą rozpoznawalną, e, którzy często płacili za to cenę, tak, tak, także podobno związaną z konsekwencjami obywatelskiego nieposłuszeństwa.
Mhm. Jest. Mhm. Mhm.
I lata całe zajęło, zanim, e, zanim klasa polityczna, w tym ludzie tacy jak Władysław Frasyniuk, zechcieli zauważyć ten problem.
Mhm.
Więc e, w Polsce często dochodzi do aktów obywatelskiego nieposłuszeństwa, tylko nie zawsze są one tak widoczne. I e, ja bym się bardzo cieszył, gdyby to zaangażowanie, które dzisiaj wiele środowisk medialnych, wiele środowisk publicznych wkłada w sprawę zgromadzeń, które jest ważne, żeby było jasne, żebyśmy wkładali w to zainteresowanie, tę uwagę także w te sprawy, które, które są odleglejsze od, od, od doświadczenia establishmentu.
Mhm. Jasne. Mhm. Mhm. Tylko myślę sobie o tych, o tego typu sytuacjach w kontekście, tutaj mamy kolejnej miesięcznicy, ale mamy oby, obywatelskie nieposłuszeństwo tylko młodych na przykład w kontekście plakietek, których im się nie pozwala przynieść do szkoły, że jest dzisiaj parę takich absurdalnych sytuacji, które właśnie kończą się tym, że to już nie jest tylko machnięcie ręką, ale że to jest jakaś fajna taka, nie wiem czy ona jest nowoczesna, ale może do tej pory nie była aż tak widowiskowa, taka forma zwrócenia na to uwagi przez taki fajny protest.
No mnie bardzo cieszy to, że to, co wydarzyło się w ostatnich dniach w Sejmie, czyli ten, ten symboliczny protest licealistów z pierwszego liceum w Warszawie, z Bednarskiej, e, przeciwko ograniczaniu im prawa do wyrażania swoich poglądów, że, że udało się nim zainteresować opinię publiczną.
Mm. Mhm. Mhm.
Bo to jest kolejna sprawa. Takie rzeczy się dzieją, to znaczy i ze strony Instytutu Pamięci Narodowej, i ze strony kuratoriów zdarzają się tego typu naciski na uczniów, na nauczycieli.
Mhm. Ale to jest trochę tak, że na wszelki wypadek tego nie róbcie, tak?
One często są...
Czy nie róbcie, bo?
Myślę, że tak.
Mhm.
To jest... Bo ja mam wrażenie, że ludzie sobie nieraz wyobrażają, że, e, że, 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 że przychodzi jakiś, nie wiem, inspektor polityczny z Prawa i Sprawiedliwości i mówi, ma być tak, tak i tak.
Mhm. Patrzy.
A
Była do tej pory pielęgniarka przychodziła i, i woźna, i dentysta, a teraz inspektor polityczny.
tak...
No tak.
Tak, a ja myślę, że prawda jest taka, że w dziewięciu przypadkach na dziesięć to się dzieje z konformizmu, ze strachu, z takiego wyprzedzającego myślenia, co by chcieli ci na górze.
Mhm. Mhm. Jasne.
I to, co mnie strasznie cieszy, to to, że ci licealiści powiedzieli temu konformizmowi nie, że powiedzieli nie, mamy swoje poglądy, Nie będziemy ich chować do kieszeni, nie będziemy udawać, że ich nie mamy, nie pozwolimy się zagnać do, do, do takiej pozycji, w której ktoś nam każe zgiąć kark, a my go zegniemy, bo oni są świadomi tego, że jak się raz kark zegnie, to potem strasznie trudno z powrotem się wyprostować.
Mhm. Hmm.
Myśmy się zresztą z tą, z tą ekipą spotkali po tych, po tych wydarzeniach. Oni byli bardzo wzburzeni oczywiście tym, co, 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 ich, co ich spotkało, no bo nie tak wyobrażali sobie funkcjonowanie Sejmu i, i pluralizm, i demokratyczne prawo do wyrażania swojej opinii w miejscu publicznym.
Hmm.
I muszę powiedzieć, że byłem to spotkaniem bardzo zbudowanym, bo czasem, w, zwłaszcza w mediach liberalnych, jest takie jojczenie i narzekanie na młodzież, tak?
Na młodych, tak.
No to ja życzyłbym tyle nonkonformizmu, tyle zdecydowania i stania przy swoich poglądach wielu, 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 wielu publicystom, którzy zwykle, zwykle na to jojczą.
Hmm. A oni są, gdzie ich serce jest tak naprawdę? Bo jak się popatrzy na badania a propos, a propos myślenia o tym, kim są ci młodzi w Polsce, czasem nielubiani, czasem krytykowani, to pojawia się tam ten wątek, że oni dzisiaj skręcają na prawo, czyli trochę daleko od pana, nie?
Jest różnie. Jest różnie. Jest różnie i myślę sobie, że też musimy być świadomi tego, że w Polsce pojęcia na lewo i na prawo mm.
Mhm.
przez lata były sklejone z bardzo no, nietypowymi desygnatami.
Mhm.
No bo jeżeli przez lata pod słowem lewica funkcjonowała ekipa, która no, przy, przytulała się z Business Center Club, liberalizowała kodeks pracy kosztem pracowników, obniżała podatki dla biznesu.
Mhm. No, albo jeszcze dalej patrząc, przytulała się do Moskwy i tak dalej, i tak dalej, nie?
No więc już nie mówiąc o jej, o jej, o jej korzeniach historycznych, no to jest jasne, że, że to słowo no, zyskało konotacje, które z lewicowością często nie miały tak naprawdę nic wspólnego.
Mhm. Mhm.
Natomiast ja myślę, że to, co widać w młodym pokoleniu, jest bardzo ciekawa sprawa. To widać i to potwierdzają badania, że młode kobiety, młode dziewczyny idą mocno w lewo. To znaczy one nie dadzą się już zagonić do tego, żeby odepchnąć się od sfery publicznej, od prawa do uczestniczenia w demokracji, w życiu publicznym.
Mhm. Mhm.
Nie pozwolą doprowadzić do takiej sytuacji, w której prokurator czy, czy, czy pan poseł mówi im o tym, czy mogą, czy nie mogą używać antykoncepcji. To już się skończyło.
Mhm.
I starsi panowie z prawicy mają wrażenie, że, że wszystko jest jak dawniej, ale nie, nie jest.
Mhm.
I myślę, że czarny protest to był pierwszy dzwonek tej zmiany, ale ta zmiana jest zmianą potężną, jest zmianą cywilizacyjną i to bardzo dobrze widać w poglądach młodych kobiet.
Mhm. Akurat... Mhm. Akurat mijamy te miejsca, które dzisiaj są symbolem protestu, czy obywatelskiego, czy partyjnego, każdego, bo i Krakowskie Przedmieście, i teraz też Plac Zamkowy.
Hmm?
I zastanawiam się, czy, czy tutaj kiedykolwiek, jak pan czuje, przed końcem kadencji dojdzie do jakiegoś, do jakiegoś przełomu. Czy na przykład ta granica tego dziesiątego przesunięta trochę dalej z uwagi na tą widowiskowe zatrzymanie Frasyniuka i tak dalej, i tak dalej, to jest taki moment, w którym każdy dziesiąty to będzie, to będzie coraz krótsze wystąpienie Kaczyńskiego i coraz bardziej wkurzona władza.
Nie sądzę. Nie sądzę, bo siła, <laughs> logika mobilizacji ulicznej jest taka, że no ona nie może trwać latami.
Hmm.
To Kiedy zaczynała się mobilizacja kodowska na ulicach, to ja starałem się tłumaczyć bardzo e, rozochoconym nią części dziennikarzy, że, że to nie jest uliczna rewolucja, która za miesiąc zmiecie rządy Prawa i Sprawiedliwości i że to tak po prostu nie działa.
Mm. Mhm.
To oczywiście spotykało się wtedy z niedowierzaniem i kiedy mówiłem, że przemarsz nawet najszlachetniejszym celu kilkudziesięciu tysięcy ludzi po ulicach z punktu A do punktu B w stolicy nie spowoduje tego, że PiS e, zniknie, to, e, to spotykałem się z oburzeniem i z, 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 z podejrzeniami, że mówimy tak, bo, bo nie wiem, bo, bo zazdrościmy.
Przeprosi, zniknie. Mhm. Zazdrościcie. <laughs> No dobra, to przemarsz nie, ale...
No, no nie, to po prostu dynamika ruchów społecznych tak nie działa.
A, a to, co się dzieje z obywatelami R P i temu, że oni w taki, a nie inny sposób mówią Smoleńskowi, całej tej otoczce nie.
E, Ja, ma, ja, ja mam, mam nadzieję, że, mam nadzieję, że ta, ta sytuacja doprowadzi do tego, żeśmy poważnie pogadali o wolności zgromadzeń publicznych.
Mhm.
Jedna rzecz, która mi się wydaje bardzo ciekawa w tej sprawie, to to, że e, tych ludzi, którzy tam zostali e, ściągnięci z ulicy, zamknięto w kordonie.
Mhm.
I przetrzymywano ich przez dłuższy czas w kordonie policyjnym, ale co istotne, e, bez zatrzymania.
No bo jeszcze wrócą, no. Mhm.
I e, dlaczego wydaje mi się to ciekawe? Bo przeczytałem wiele artykułów oburzonych przedstawicieli mediów, głównie mediów liberalnych, jak to jest w ogóle możliwe, to jest skandal, że jesteśmy zatrzymani, a nie zostaliśmy oficjalnie zatrzymani, trzeba pójść sprawą, z sprawą do sądu.
Mhm.
No toż <clears throat> uprzejmie informuję, że to jest praktyka, którą polska stolica stosuje na powszechną skalę od kilkunastu lat, kiedy były organizowane blokady antyfaszystowskie, kiedy wiele lewicowych demonstracji na ulicach polskich miast było traktowanych w ten sposób, to pies z kulawą nogą tego nie zauważał.
Mhm.
Więc mnie cieszy, że teraz w tym kordonie znaleźli się ci, którzy po raz pierwszy zobaczyli to i odczuli na własnej skórze. I to jest moja taka generalna rada dla, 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 dla środowisk, dla których często wyjście na ulicę to było coś zupełnie niewyobrażalnego, a w ciągu ostatnich dwóch lat zdarzyło im się to po raz pierwszy.
To prawda.
Słuchajcie, zainteresujcie się troszeczkę światem kawałek dalej od końca swojego nosa. Zobaczcie, jak wyglądają, e, wygląda sytuacja lokatorów, którzy walczą z eksmisjami, walczą przeciwko reprywatyzacji. Zobaczcie, jak wygląda sytuacja pracowników wyrzucanych z pracy za to, że założyli związki zawodowe. A jak się tym zainteresujecie, to jest duża szansa, że istotna część paliwa, na której Prawo i Sprawiedliwość do władzy doszło, po prostu zniknie.
Wypali się. No właśnie.
Tak? Bo to jest tak, że to paliwo to było w dużym stopniu paliwo zaniedbania ważnych kwestii społecznych przez ludzi, którym żyło się naprawdę dobrze.
Mhm. Myśli pan, że ym, dzisiaj, kiedy na świecie jest tak wiele ym, podniesionych, dumnych głów prawej strony, to to jest też dobry czas dla lewicy, bo ludzie po prostu pomyślą sobie, kurczę, musi być jakaś druga noga, żeby to, się, to nie zbrunatniało tak bardzo.
Ja, to już się dzieje, to widać było w ostatnich dniach w Wielkiej Brytanii.
Mm.
I to była super ciekawa historia, tak? Jeremy Corbyn, nasz, nasz przyjaciel z Partii Pracy, przez miesiące długie, międzywyborcze, te przedkampanijne, wysłuchiwał pouczeń z mediów, jaki to powinien być i jaki to nie jest, i w związku z tym, że nie ma żadnych szans.
Mm.
I, a, i co się stało? Nadeszła kampania wyborcza i w końcu W tej kampanii wyborczej ludzie mogli usłyszeć nie o Partii Pracy i o Corbynie, tylko Partię Pracy i Corbyna i ich propozycje.
O sobie. Mhm.
W ciągu półtora miesiąca poparcie Partii Pracy wzrosło prawie dwukrotnie. Zdobyła rekordowy niemalże wynik czterdzieści procent.
Mhm.
To nie wystarczyło, żeby odsunąć konserwatystów od władzy, ale było, było włos, tak?
Jasne. No ale to jest...
I teraz, co jest istotne, moim zdaniem, jeśli spojrzeć na to, co mówił Corbyn, co mówiła Partia Pracy.
Mhm.
Mówili o doświadczeniu zwykłych ludzi, mówili, po co jest państwo, mówili o tym, w jaki sposób zabezpieczyć emerytów na zimę, tak, żeby koszty ogrzewania to nie było coś, co e, będzie dla nich niedostępne.
Mhm.
Mówili o tym, żeby zapewnić realnie bezpłatną edukację dla wszystkich, czyli także dla studentów.
Mhm.
Mówili o prawach pracowniczych młodego pokolenia, bo w Wielkiej Brytanii też jest pewien problem z tym, że, że nam się dzieli rynek pracy i ci młodzi ludzie no, pracują może nie na śmieciówkach, ale zero hours contracts nie różni się od nich szczególnie na plus.
No tak. Mhm.
To były konkretne sprawy, tak.
Mhm.
I wspólna wizja, wizja bardziej sprawiedliwej społecznie i demokratycznej zarazem Wielkiej Brytanii.
Mhm.
A, no i to zmobilizowało miliony ludzi, którzy do nie głosowali. Myślę, że to jest kluczowa sprawa, jeżeli mówimy o przyszłości polskiej demokracji. Bo my mamy demokrację na pół, bo połowa Polaków nie bierze udziału w wyborach.
Czyli to prawda. Ale myśli pan, że to się też, że to jest ten moment właśnie, który widać na świecie, widać w Paryżu, chociaż akurat tam z frekwencją raczej nie było problemów przy, przy okazji wyborów, nie tylko prezydenckich, ale że to jest taki jakiś moment, że właśnie ta druga połowa demokracji w Polsce ruszy i zagłosuje, albo że to będzie też taki moment, w którym pan startując, sondaże tego teraz nie pokazują, ale pan, czy w ogóle ta, ta cała lewa strona, inna niż prawa, może tak, startując, poradzi sobie lepiej?
I nie, no ja jestem o tym przekonany i myślę, że jakimś takim pierwszym, pierwszym momentem, w którym to będzie mocno widać, będą wybory europejskie.
Mhm.
Samorządowe to jest taka szczególna sytuacja, bo samorządy to, to, to nie są wybory jeden do jeden przekładalne na,
No tak. Mhm. Na państwo.
na, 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 na funkcjonowanie całego państwa. Aczkolwiek myślę, że są miasta, w których też lewica zrobi niespodziankę.
Mhm.
Ja mam nadzieję, że uda nam się doprowadzić do tego, żeby na przykład w Warszawie wystartowała wspólna lista społecznej lewicy i ruchów miejskich.
Mhm.
A i myślę, że taka lista będzie w stanie mocno namieszać, bo myślę, że warszawiacy już mają trochę dosyć rządów e, Platformy, która z jednej strony przez dwa lata nie była w stanie e, w, w, wprowadzić programu in vitro, chociaż mieli położony na stole.
No, ale wreszcie im się udało.
No ja właśnie chciałem przypomnieć, my, oni mieli położony program na stole, myśmy zebrali pod obywatelskim projektem jako Partia Razem około dwudziestu tysięcy podpisów i położyliśmy to na samym początku kadencji, tak żeby po prostu był gotowy program, który można było wdrożyć, kiedy PiS wpadł na ten kuriozalny pomysł, żeby to wycofać.
Mm. Mm. Mhm.
Platforma Obywatelska hamletyzowała, mówiła, że nie może, że to jest niewykonalne, tak? No i dopiero po jakimś czasie dociśnięta, tak?
Mm.
Zmuszona, niechętnie to zrobiła. No i problem polega na tym, że tam jest kupa konserwatystów, tak? Tam są ludzie, którzy głosowali w Sejmie za zaostrzeniem ustawy antyaborcyjnej, których stanowisko w sprawie uchodźców jest skandaliczne, tak?
Mhm. Mhm.
Więc e, Ja myślę sobie, że w Warszawie to będzie widać, tak? W Warszawie jest potrzeba zmiany także dlatego, i to też jest ważna sprawa, no, że powiedzmy sobie uczciwie, Platforma Obywatelska swoją nieudolnością w sprawie reprywatyzacji, tym, że to przez lata ten proceder trwał, oni zamykali na to oko, podważyła to, co było dotąd jej głównym argumentem na rzecz sprawowania władzy.
Mhm.
On brzmiał mniej więcej tak. Jacy jesteśmy, tacy jesteśmy. Niby też jesteśmy prawicą, jeste, niby nie zapewnimy wam niczego postępowego i progresywnego, jeżeli chodzi o sprawy światopoglądowe, ale przynajmniej ogarniamy.
Mhm. Mhm.
Ogarniamy zarządzanie i nie rozwali nam się to wszystko w rękach. No to widzimy, że przez lata całe trwa skandaliczny proceder, tysiące ludzi cierpią, dokonuje się realnie złodziejstwo publicznego majątku i no i co?
Mhm.
I ta kompetentna Platforma Obywatelska rozkłada ręce i mówi, e, no nie wiedzieliśmy.
No to się rozsypuje, to prawda.
No jak nie wiedzieliście, to to was kompromituje równie bardzo, jak to gdybyście wiedzieli, po prostu.
No to pan teraz prokuratura im przypomni. Natomiast myślę sobie o tym, co pan powiedział w kontekście badań kobiet i tak dalej, że dzisiaj jest też, skoro one tak wiele ważą i tak wiele, zaczynają wiele znaczyć, że sobie nie pozwolą na różne rzeczy, właśnie takie światopoglądowe, pigułka dzień po i tak dalej, i tak dalej, że one w, w nowych wyborach mogą odegrać jakąś ważniejszą rolę?
Myślę, że tak. Myślę, że istotną rolę odegrać może polityczna mobilizacja kobiet.
Hmm.
Myślę, że istotną rolę może odegrać polityczna mobilizacja młodych ludzi. Często bagatelizowana, ale jak się spojrzy na przykład, co dzieje się w krajach anglosaskich, to przecież to była ta historia.
Mhm.
Bernie Sanders w Stanach Zjednoczonych to była kampania, która zmobilizowała miliony młodych ludzi, którzy dotąd nie głosowali.
No tak. Mhm.
Wielka szkoda, że Partia Demokratyczna nie zdecydowała się na wystawienie Sandersa, bo myślę, że cały świat nie miałby dzisiaj problemu z Trumpem. Tak?
Jaki problem, daj pan spokój. Przylatuje, wszyscy będą, jest podobna umowa, będziemy bić mu brawo we Wrocławiu, będzie przymusowa wywózka do Wrocławia, żeby go miło przywitać, nie?
Nie, no ręce opadają, tym bardziej, że no, rzeczy, które Donald Trump wyczynia na skalę międzynarodową dotyczące polityki klimatycznej, są strasznie nieodpowiedzialne, bo to jest po prostu nieodpowiedzialność, bo to jest myślenie w kategorii jestem starszym panem i sam niedługo umrę, a co się będzie działo potem, to to już nie mój problem.
Na przykład, no. Mm. To prawda. Jak już nawet Kim z Pjongjangu go krytykuje, to już nie jest dobrze.
E, no, do, do pewnego czasu, tak, bo na liście krajów, które, które, które nie sygnowały porozumień klimatycznych, figurowały, jak rozumiem, rozdarta wojną Syria, Korea Północna i Stany Zjednoczone, a nawet Korea Północna uznała, że ta lista jest zbyt kompromitująca.
To prawda. Dokładnie.
Nie, więc całkiem poważnie mówiąc, to jest poważny problem i legitymizowanie tego typu groteskowej postaci, która stoi dzisiaj na czele, na, na, na czele administracji Stanów Zjednoczonych, zwłaszcza w momencie, powiedzmy to otwarcie, no, trwałego już w tym momencie konfliktu o wartości pomiędzy, pomiędzy Europą a, a obecną amerykańską administracją.
Mm. Mm. Mm.
No to jest taki też kolejny przykład strzelania sobie dyplomatycznie przez ten rząd w nogę.
Ale przecież to jest wielki sukces. No tak to jest przekazywane i tak to jest przedstawiane. No.
Nie, więc Ja powiem tak, jak PiS skończy swoją karierę u władzy, to rzeczy, które dzisiaj najbardziej wkurzają opinię publiczną, te związane z praworządnością, te związane z Trybunałem, je wbrew pozorom będzie w miarę łatwo posprzątać.
Mhm. Mhm.
Natomiast są sfery, w których dzieją się rzeczy, których konsekwencje nie da się w prosty sposób kilkoma aktami prawnymi naprawić. I jedną z nich jest polityka międzynarodowa, kompromitująca naprawdę Waszczykowskiego.
Mhm.
Ale ja mam wrażenie, że to nie jest kwestia tylko Waszczykowskiego.
Kurczę, załatwił nam niestałe członkostwo członka, a pan mówi, że to jest kompromitujące. Niesamowite, no.
No tak, to ostatnio za Jaruzelskiego, zdaje się, mieliśmy.
No.
Nie, no bądźmy poważni. No, prawda jest taka, że, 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 że wykonaliśmy manewry izolujące nas wewnątrz, wewnątrz, wewnątrz Unii Europejskiej i wy, wykluczyliśmy się sami z debaty o tym, czym Unia ma być.
To prawda. W kilku ruchach i kilku słowach.
I to debaty, która tak naprawdę w tym momencie jest w szczycie w ważności, tak?
Mhm. Mhm, to prawda.
Bo e, prawda jest taka, że Unia w ciągu najbliższych lat musi odpowiedzieć sobie na pytanie, jak się zmienić, bo tak jak było, tak że łączy ją tylko rynek i, i, i wolny przepływ towarów i usług, to po prostu nie ma szansy trwać.
Mhm. To prawda, to jest za mało. Mhm.
Dzisiejsza strefa euro, ona nie działa dobrze. Żeby w ogóle rozmawiać o wspólnej walucie, która będzie trwała przez dziesięć piętnaście lat, a nie rozpadnie się pod presją kolejnego kryzysu, to trzeba rozmawiać o wspólnej polityce fiskalnej, bo bez tego tak naprawdę lepiej wycofać się do walut narodowych, bezpiecznie dla gospodarek narodowych.
Na przykład, albo bitcoina.
Tak, natomiast, no tylko że rząd dzisiaj postawił się zupełnie poza tymi dyskusjami, tak naprawdę.
<laughs> Jest. Szczególnie teraz w kontekście uchodźców i dzisiejszej procedury, która w Czechów, Węgrów i Polaków będzie karała, może nie od razu karą finansową, ale to jest ta groźba. To my się obrażamy i mówimy sobie, nie pozwolimy na, na groźby, na kary i tak dalej, bo nie od tego jest Komisja Europejska, właśnie od tego jest, nie? Jak się ustawiamy murem, no to będzie, będą wciry.
To też jest jeszcze jedna sprawa, o której myślę, że warto, warto powiedzieć. To jest nieodpowiedzialne także w tym sensie, że Polska ma jedną z najdłuższych granic lądowych zewnętrznych Unii Europejskiej i graniczy z krajem, na terenie którego trwa zamrożony konflikt.
Mm.
Jeżeli ten zamrożony konflikt się odmrozi, to Polska znajdzie się na pierwszej linii masowej, masowego napływu uchodźców wojennych.
To prawda. Szczególnie, że teraz Ukraińcy bez, bez wiz.
I teraz rzecz polega na tym, że jeśli my podważamy dzisiaj zasadę solidarności, jeżeli chodzi o radzenie sobie z problemem uchodźców, prawda jest taka, że możemy w drugim kroku, kiedy coś takiego się wydarzy, zapłacić za to potężną cenę, bo to my, podobnie jak Grecy czy jak Włosi, w takiej sytuacji jesteśmy na to narażeni, bo nie jesteśmy w środku kontynentu.
Mhm. Mhm. To prawda. Mamy najbliżej. To ma pan rację.
I druga sprawa, moim zdaniem też istotna, ta niewielka ilość e, e, uchodźców to wbrew pozorom byłoby dla polskich instytucji publicznych Po pierwsze, z jednej strony zadania, z którymi byłyby w stanie sobie poradzić, ale co istotniejsze, to było coś w rodzaju stres testu.
Mhm. Mhm.
To, co robią banki w przypadku kryzysu, tak?
Sześć tysięcy.
To znaczy one po prostu e, antycypują to, co może się wydarzyć i przeprowadzają takie swego rodzaju polowe ćwiczenia.
Mm.
My dzisiaj takich polowych ćwiczeń nie mamy. Jeżeli, uchowaj Boże, dojdzie do rozgrzania się konfliktu na Ukrainie, jeżeli Polska znajdzie się pod presją fali uchodźców wojennych, to będzie nam sobie z tym, tym trudniej poradzić.
Mm.
Po prostu. I to takie prowadzenie polityki międzynarodowej przez Prawo i Sprawiedliwość do wewnątrz. Ono nie jest nakierowane na uzyskiwanie pozycji politycznej na zewnątrz, nie jest tak, tylko, tylko na to, żeby po prostu mówić do swojego najbardziej twardego elektoratu.
No bo, bo na to są za słabi, no po prostu. Mm.
To jest moim zdaniem coś, co da się zamknąć w jednym słowie, nieodpowiedzialność. I to jest jedna z tych sfer, dwie pozostałe, w których moim zdaniem jest kłopot potężny, długofalowy, to jest kwestia sytuacji w sektorze edukacji, a i w pełzający kryzys w służbie zdrowia.
Mhm.
Pełzający kryzys w służbie zdrowia, bo znaczna część personelu medycznego, zwłaszcza pielęgniarek, bardzo mocno się starzeje i za chwileczkę będziemy mieli problem z zamykaniem oddziałów, bo po prostu nie ma wymiany kadr. To jest problem bagatelizowany od lat i przez rząd Platformy poprzedniej, i przez obecny. W ciągu paru lat on może postawić polską opiekę zdrowotną na skraju kryzysu, potężnego kryzysu.
To prawda, więc dzisiejsze gazety, które przeglądaliśmy, mówiące o tym, że wpuszcza się prywatne pieniądze, to, to nie jest rozwiązanie problemu. Bardzo dziękuję. Adrian Zandberg, Partia Razem.
Żadną miarą.
Spokojnego weekendu, długiego i do zobaczenia.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Jeszcze tylko pas? O.
Tak, jeśli chodzi o weekend, to warto się wybrać do Puszczy, bo w sobotę w Białowieży odbędzie się protestacyjny spacer.
Oj tak. I znaleźć córkę leśnika.
No to myślę, że może być trudne.
No, nie, słyszę. <laughs>
Myślę, że minister Błaszczak dba teraz o to, żeby ją ukryć, ale warto być w sobotę w Białowieży, żeby zaprotestować przeciwko barbarzyńskiej wycince puszczy.
Ruszamy.
Do widzenia.
Bardzo dziękuję. Do zobaczenia. Adrian Zandberg, Partia Razem. Za chwilę ukłony.
Do widzenia.
Wszystkiego dobrego.